Dzień dobry, witamy w studiu LM-u wójta gminy Wierzbinek Pawła Szczepankiewicza. Dzień dobry, panie wójcie.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa.
Pan wójt jest również przewodniczącym Konwentu Wójtów i Burmistrzów Aglomeracji Konińskiej. Te dwie funkcje są w pewien sposób powiązane i na ostatnim posiedzeniu konwentu dużo było o przyszłości regionu, o przyszłości energetyczno-węglowej. Bardzo to Pana dotyczy, ponieważ na terenie gminy znajduje się odkrywka. I co, jest Pan pełen obaw o przyszłość?
Tak, rzeczywiście zaczęliśmy się od pewnego czasu martwić w związku z pewnymi działaniami ZEPAK-u w subregionie konińskim, ponieważ odkrywka Adamów miała jeszcze trwać przynajmniej 3 lata ze względów i covidowych, jak słyszymy, i makroekonomicznych. Wydobycie węgla tam w tym roku się kończy. Niepewna jest też przyszłość, jeśli chodzi o kopalnię tutaj w naszym regionie konińskim. Ze względu na procedury formalno-prawne jest rzeczą chyba już teraz oczywistą, że odkrywka Ościsłowo nie powstanie. Te wszystkie decyzje odnośnie odkrywki, jeśli by miała powstać, powinny zapaść przynajmniej 4-5 lat temu, bo budowa odkrywki jest to proces bardzo długotrwały. Ale chcielibyśmy, żeby inwestor, czyli ZEPAK, który realizuje koncesje na poszczególnych odkrywkach, czyli Drzewce, Jóźwin 2B, Tomisławice, no wiadomo, że w większości dotyczy też to miasta i gminy Kleczew, do końca wydobył te złoża, które były zaplanowane w harmonogramie, więc tutaj, jeśli chodzi o te poszczególne odkrywki, mamy jeszcze trochę czasu. No najdłużej z pewnością Tomisławice, bo około jeszcze 8 lat, nawet do 28 do 30 roku przewiduje się razem z rekultywacją gruntów. Przez ten czas moglibyśmy i musimy dostosować się do nowych wymogów i wyzwań związanych oczywiście i z CO2, i z tak zwaną zieloną energią, którą promujemy w regionie, między innymi miasto Konin, marszałek województwa wielkopolskiego i oczywiście ta szansa, która rysuje się przed nami pozyskania środków z transformacji energetycznej terenów powęglowych. I tutaj jest dla nas wszystkich gmin górniczych, naszego miasta, powiatu duża szansa we współpracy oczywiście z panem marszałkiem województwa, z pełnomocnikiem, który został ustanowiony panem prezesem Sytkiem Maciejem. Wreszcie też jest potrzebna współpraca z rządem, ponieważ Oczekujemy, że w przyszłości będzie też tutaj inwestor strategiczny, który stworzy miejsca pracy. Ten inwestor, tak jak jest propozycja tutaj w Starym Mieście czy rozmowy, dałby dużą szansę przekwalifikowania się tych ludzi, przebranżowienia i znalezienia w przyszłości miejsc pracy. Na to oczywiście potrzeba czasu, dlatego my samorządowcy apelujemy do pana Zygmunta Solorza, ZEPAK-u, zarządu, żeby jak najdłużej jeszcze pracowali na naszych odkrywkach, żeby ten węgiel, który był planowany, został wydobyty, nastąpiła rekultywacja i wówczas zamknięcie, a w międzyczasie można oczywiście małymi krokami już przechodzić na OZE, spełniając te wszystkie wymogi klimatyczne.
Na terenie gminy Wierzbinek jest odkrywka Tomisławice. Póki co z tej odkrywki macie Państwo jako gmina same korzyści. Natomiast przyszłość się rysuje tak nie za bardzo różowo. Jak Pan to widzi? Co może się wydarzyć?
Na tą chwilę ludzie, po pierwsze kapitał społeczny, bardzo dużo ludzi pracuje, mają pracę i to jest bardzo ważne dla gminy. Są też oczywiście podatki, które wpływają do budżetu gminy, co pozwala nam realizować kolejne zadania inwestycyjne, mniejsze lub większe, ale w większym stopniu niż by tej odkrywki nie było od 8 lat. Dlatego też oczekiwanie społeczne jest takie, żeby zgodnie z planem miejscowym, który został uchwalony, to zostało zrealizowane, ale żebyśmy myśleli też o przyszłości. Rozmawiamy też między innymi z kopalnią, z elektrownią o tym, żeby były inwestycje na terenach pokopalnianych w odnawialne źródła energii. Jest duża szansa, że przy tym też wiadomo, że nie będzie tyle miejsc pracy, ale będą w jakimś stopniu dochody do budżetów samorządów wpływały, co na pewno będzie pozytywnym efektem tej transformacji.
Z inwestycji, które się odbywają obecnie na terenie gminy, możemy wymienić remont pałacyku, na który Wierzbinek czeka od dawna.
Tak, rzeczywiście otrzymaliśmy od marszałka województwa wielkopolskiego dofinansowanie. Realizujemy remont. W przyszłym roku zostanie zakończony. Jest to przeszło 3 miliony złotych. Będzie tam funkcjonować, w tej chwili jest w planach nadal szkoła muzyczna i Gminny Ośrodek Kultury z szerszą ofertą dla naszych mieszkańców. Jak harmonogram robót się nie spowolni, to do końca czerwca przyszłego roku pałacyk będziemy mieli wyremontowany, z czego się bardzo cieszymy.
I z takim optymizmem na przyszłość.
Tak, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za rozmowę.